Witam wszystkich, z tej strony Sarlen, a to kolejny odcinek z gry Darksiders. Wybaczcie brak we wtorek, ale po prostu jakoś... Po prostu nie miałem jakoś ochoty zbytnio nagrywać. A jakoś tak na siłę mi się też nie chciało. Jak miałem czas, to po południu, bardziej koło osiemnastej. I nie chciałem, żeby ten odcinek też pojawił się tak samo jak poniedziałkowy StarCraft. Znaczy ogólnie to... Czekaj. Tak, zacząłem tam. Przepłynąłem sobie kulturalnie, jestem tu. Nie sądziłem, że to będzie takie proste, a pod koniec ostatniego odcinka się męczyłem z tym. Ale co poradzić. Musiałem jeszcze troszkę nadrobić cały tamten korytarz. Teraz mam nadzieję, że to znowu dostanę działko, bo... Bo niepodważalnie działkiem się najlepiej naparza, nie póki co. No. Nie ma tak dobrze, panowie. Myślicie, że tak łatwo nam się zabić? Troszkę się mylicie, ludzie. Są raczej demony. No, i po ptokach. Bodajże muszę iść tędy dalej. Już biegną na mnie Kitajce. Postrzelajmy do nich troszkę. No, zbyt, nie, zbyt wiele im to nie zrobiło, ale... Przynajmniej zatrzymało ich na troszkę dłużej. Hehehe. Dobra, pamiętam już sterowanie wojną. Jest dobrze, przynajmniej w miarę pamiętam. Dopóki mi coś więcej tutaj nie wpadnie. No, to nie miejsce na konia, dobra. Vulgrim. Widzicie? Jego znaki. Podejdę do niego, mam pewnie troszkę. Tak, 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 nowa kryjówka Vulgrima. Eee, pomów.
What
Eee, nie mam nic na sprzedaż, jeśli o to chodzi. Nie mam ochoty się bawić w to, aczkolwiek... Shift S.
did you come all this way? You drive too hard a bargain, friend.
Harpun.
An excellent choice.
Dobra, koniec.
Old Vulcan's got something new for
Dobra. Będzie. Czyżby Styks? Tak, na, na to wygląda. Pewnie znowu będzie jakaś taka połowiczna scenka, mam nadzieję, że ewentualnie znajdę po prostu gdzieś na necie. Wstawię. Nie wiem, co zrobię.
So, that's the Stygian. Looks like they worked him over pretty good. Now, you just have to get in there and finish what they started.
To jest za łatwy element. Coś wątpię, żeby to było tylko na zasadzie dokończenia dzieła. Ale co mi tu myśleć na ten temat? Ej, te demony są za głupie, żeby mi chcieć cokolwiek robić. Chociaż... Może nie do końca. Prawda jest taka, że tylko tym mogę atakować na co nie wróży niczego dobrego.
Right, horseman. Do what you were born to do.
Ej, no. Nie czekać w bok jakoś, tak? I co mam niby zrobić? A, pewnie... No! Jak mam z nim walczyć niby? Ja się was pytam.
To cholerstwo ma swoją maskę, to jak ja mam z tym walczyć? Czego się tu chyba nie rozumiem w takim, w takim układzie. Hmm. Wojna! Posłuchaj, to silnie. Teraz mnie goni, tak? O. Hmm. Czym się włączało szał? Aha, to nie miejsce na szał, czyli to trzeba załatwić na pożodze. Cholera, jak? Sam zniszczyć to dziadostwo? Hmm, tak, żebym tylko wiedział jak. A może to jest na pomyślunek? Hmm. Dobra, na razie spróbujmy to zniszczyć. Albo rozejrzyjmy się tu. Hmm, nie. Bez sensu. Ten, on jest szybszy ode mnie. Nawet mimo pożogi. No dobra. Po prostu robię marne uniki. Stój. Niech mnie tu zaatakuje. Nie chcę. Nie chcę mnie tu zaatakować. Jak się walczy ze Styksem, ludzie? Nie wiem. Każdego z bossów jest inny sposób, ale ja nie wiem, jak się walczy ze Styksem. Hmm.
Hmm. Minął to. Wow! Ja dalej nie wiem, jak się z tym cholerstwem walczy. Jeszcze wyższy poziom pożeracza. Spoko. Głupio, żeby to się w ten sposób robiło. Jest! Czyli jednak. To on chyba przyspieszył. Dobra. Troszkę późno na, na, na to wpadłem, że to w ten sposób się robi. Hmm, nie trafiłem. Co? Żartujecie sobie. Mam walczyć z tymi małymi skumańcami. Uuu, to jest dynamiczna walka z bossem. Hmm. Myślałem, że uciekłem. Ludzie, ja tu zginę. Jak się z nimi walczy?
Już chyba wrócił to... Już chyba wrócił ten stary czerw, że tak powiem. Muszę znowu uważać. Okej. No, come at me. Znowu te krasnale. Nie wiem, czy mam nie, nie wytrzymać, czy jakieś obrażenia im zadać. Wow. Jeśli się nie wpakuje na któregoś z tych małych tak centralnie, że on po prostu na mnie wpadnie, to będzie dobrze. No, tu praktycznie wpadłem. Kurz, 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 mało widzę. Nie zdążyłem wykręcić. Do przodu, do przodu. Mm, ale nie aż tak! Jestem skończony. No, jasne! Więcej was matka Styksowa nie miała. Wraca to duży. Fajnie. Uhu, yeah! Jak cowboy. Sam cowboy raczej to się powinno odmawiać. Czyli wymawiać, odmieniać. Już widać, że jest jakby ranny. To przynajmniej mi wygląda. A, znowu krasnale. A pechowisko to dobre miejsce, żeby te małe się rozwijały. No dobrze, to nie są jak tamte. Tam, czy jak tamten bardziej. O, wybacz na chwilkę. Dobra, wróciłem. Ajdź! Za bardzo chciałem zakręt. Eee, tutaj.
No, dawać. No! To była pułapka. Perfidna, czerwiowa pułapka. O, duży. Yeah! Z dużym się najłatwiej walczy. Jest jeden cel. Nie zostawia takich pułapek. I ogólnie jest znacznie przyjemniej. Chyba się męczy staruszek. Nie czekaj, muszę go atakować jakoś od przodu, jak wystawi ten swój jęzor. Myślę, że jeszcze parę... Myślę, że jeszcze parę odcinków temu przed czerwiem trzeba było... Przed jednym czerwiem trzeba było dosłownie uciekać. Co on kombinuje w pineskę? Takimi atakami wiele nie zdziała. O, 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 o. Oliwka, no dawaj się. Nie mam na ciebie całego dnia. Okej. No, walka na początku jest dynamiczna. Ciągle coś się dzieje przynajmniej. I nie narzekam, żeby nie było. Dynamiczne walki są dobre. No! Nie! Gdzie są ostatni punkt kontroli? Dobra, to sobie przywinę do miejsca już samej walki. Chyba go mam. Tak, mam go. Albo i nie. A jednak mam.
No.
Well, I guess there's nothing left to do but get the Stygian's heart back to Samael. Still, all these hearts. The power he'll get from them. I hope you know what you're doing.
Też mam nadzieję, że wiem. Dobra.
Bravo, horseman. Even the ash-crawling Stygian lies dead in your wake. Who can stand against you?
Coś się znajdzie. Tunel. Wyschnięta droga, paląca... Wyschnięta droga. Nie mam nic więcej, co tu mogę kupić póki co. Dobra, idzie. Fałszywy tunel to jest mimo wszystko całkiem ciekawe miejsce. Którędy teraz? Chyba jakoś tak. No. Musi być tak. Okej. Się przestraszyłem, że nie wiem co jest. Że jakiś brak przejścia albo złą drogę wybrałem. Kto wie?
Greedy.
Dobra. Pośpieszmy się do niego i idźmy po prostu. Już nie kombinujmy. Dobra, pociachajmy go troszkę. No, oddaj, zostaw moje życie.
No i po robocie. Nie, jeszcze nie koniec pewnie. Okej. No, czego mnie trafiłeś? To ci pozwoli nie trafić. Dobra, wyższy poziom wojny, to jeszcze nie koniec. Czyli nie wojny, tylko pożeracza chaosu. No, ale to już chyba koniec z tym gościem. Tak, koniec. Bez główki wiele nie zrobi. Okej. Uda się tędy przejść? Udało się tędy przejść. No, mam tu małe towarzystwo. Nie będę się bawił. Nie chce mi się. Przypieszę się do Samaela. Nie będę tracił czasu na jakieś podrzędne demony. No. I wszystkie. I szafa gra. Hehe. Dobra. Teraz jeszcze tylko znaleźć wyjście. Raczej dotrzeć do wyjścia. Palące szybie. Nic, żartujecie sobie, prawda? Nie będę, nie walczę z nimi, nie chce mi się, naprawdę. Idziemy do Samaela od razu. Nie marnujmy czasu. No nie.
One more. Just one more. And then War. You get your tower. Silitha's web-infested lair is far across the great chasm in the Ashlands. Ruin has yet to regain much of his strength, but he will make the distance. As for Silitha, just get there, and she'll find you. The Broodmother is a collector of sorts. Most who enter her realm, she feeds to her young, the ones she takes an interest in. <laughs> Ah, those are the unlucky ones. Those she keeps alive, and they can live a long time.
Long enough to tell her things. You could say she collects stories, information.
What stories will she tell me about you, Samael?
Careful, or your ending will be a tragic one. Sometimes the hero dies in the end. But Horseman, I like stories that have a happy ending. Now bring me the final heart.
Spoko. Tak, ale... Most dusz? Dusz uśpionych mostów dusz, jeśli chcesz się uaktywnić, nakłoń pożogę do szarży między filarami. Nie wiem, którędy mam iść. Okolica. Dobra, e, jeszcze shift. Też tędy. Dobra. Ale tym się zajmę w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Walka ze Styksem nie była zbyt pocięta. Myślałem, że jeszcze go trochę poklepie, a tu nagle o, koniec. Gdzieś wtedy też byłem bliski końca, jak mnie w końcu zaciukał. Ale dobra. Trzymajcie się i miłego dnia.